Witam, nazywam się Mariusz Brzoskowski i od kilkunastu lat zajmuję się terapiami naturalnymi, duchowym uzdrawianiem. Jestem między innymi certyfikowanym specjalistą biofeedbacku i biorezonansu, naturopatą. W dzisiejszym odcinku chcę Wam po troszkę opowiedzieć, na czym polega badanie biorezonansem. To zależy też od metody producenta. Ja osobiście pracuję na, na urządzeniach firmy Business Process Technologies i urządzeniach scio i tu mam największe doświadczenie, ale również w tym urządzeniu mamy Vega Test, Vola Test, czyli też tego, co jest bardzo popularne na polskim rynku. I w Vega Teście możemy badać to na różne, na różne sposoby. Jedno to jest połączenie z ampułkami, których ja tutaj nie mam, czyli do takiego, załóżmy, tak jak tutaj jest pojemniczka testowego w danym urządzeniu, wkładamy konkretną wibrację, a tutaj za pomocą sondy do elektroakupunktury, do, do mierzenia reakcji, szukamy punktu pomiarowego i dokonujemy pomiaru reakcji rezonansu dla danej substancji. I tak substancja za substancją przechodzimy i robimy badanie. Czyli tutaj byśmy mieli odważnik, byśmy musieli go wyjąć, zmienić, zbadać znowu lub też na innych urządzeniach mamy takie specjalne płytki, mamy taką elektrodę, która chodzi i w ten sposób mierzymy rezonans. Ale to są wszystko czynniki, gdzie mamy wpływ ludzki na wynik badania. Jeżeli sobie poczytamy, to dla badań właśnie czy na Vega teście, Vola teście e, potrzebne jest spełnienie wielu warunków, typu odpowiednia temperatura, odpowiednie przyłożenie do, do punktu pomiarowego z odpowiednią, odpowiednią siłą. To są wszystko rzeczy, gdzie duży wpływ ma czynnik ludzki i mogą być te odczyty również czasami nieprawidłowe. I tak, gdzie poszedł rynek biorezonansowy, biofeedbackowy, to jest to, gdzie test prowadzi już urządzenie, gdzie elektronika przejmuje e, praktycznie funkcję mierniczą, czyli tam, gdzie jesteśmy najbardziej narażeni na mylny, na mylny wynik. To robi już od ponad trzydziestu lat urządzenie scio. W chwili obecnej ma wprowadzone w formie elektronicznej energowibracje prawie jedenastu tysięcy substancji. I w ten sposób prowadzi się test, że nakładamy elektrody, akurat to jest od urządzenia, tutaj na kończynę I w ten sposób je sobie mocujemy. Tu oczywiście byłby kabel łączący. Tu jak mamy, to z tyłu są miejsca na wprowadzenie. Tu również z przodu są na, na wprowadzenie do na połączenia elektrod z urządzeniem. I oczywiście urządzenie jest połączone z odpowiednim oprogramowaniem na komputerze i to jest komputerowe skanowanie. I mamy do tego jeszcze na przykład w urządzeniu scio elektrodę na, na głowę. Jak widzicie, tutaj są osiem elektrod i to po prostu zakładamy i w ten sposób dostaniemy odczyty z wielu punktów ciała. Dodam, że im więcej punktów ciała mamy odczyty, tym lepiej. No i analogicznie, tak jak tutaj mam na, na rękach, zakłada się na, na stopy, na, z reguły jest to nad kostkami. W urządzeniu Life Expert Profi e, mamy elektrody pod nogi i gołe stopy stawiamy na takie mosiądzowe e, w złotym kolorze elektrody. I w ten sposób dokonujemy badania, włączamy program komputerowy i następuje zeskanowanie już w sposób cyfrowy, cybernetyczny, czyli z, spoza wyłączeniem tutaj czynnika ludzkiego. Także tych sposobów mierzenia jest jeszcze parę innych, ale to mówię, to w zależności od tego, jakie to jest urządzenie. Ja osobiście preferuję to, gdzie skanuję, gdzie skanuję jednak się cybernetycznie. To są najpewniejsze wyniki. One są pozbawione ryzyka tego pomyłki terapeuty, jego słabszego dnia, czy też w tym momencie, kiedy jest zmęczony i nie robi już tego tak dokładnie jak na początku dnia. Także to są czynniki, które też wpływają na jakość odczytu i na bazie tych wyników dopiero możemy przystąpić do ich analizy. To też jest kolejna rzecz, bo trzeba umieć zweryfikować wyniki, które otrzymaliśmy. I dlatego też im trafimy do lepszego terapeuty, tym, tym lepiej. Samo urządzenie, słuchajcie, nie wystarcza. Terapeuci powinni się rozwijać, szkolić. Warto korzystać z usług terapeutów certyfikowanych, przynajmniej w zakresie danego urządzenia. Jak również też dodam, że warto korzystać z takich urządzeń, które są sprawdzone, gdzie znamy producenta, wiemy, kto za to odpowiada. Dzisiaj na, na rynek bardzo dużo sprzętu wchodzi z Dalekiego Wschodu, z Chin. Nieznany jest producent, oprogramowanie w rewelacyjnych cenach.
Ja uważam, że jeżeli chcemy dbać o swoje zdrowie, to musimy korzystać z urządzeń jednak certyfikowanych, urządzeń znanych producentów i o takich, który ma również dużo doświadczeń i badań na przykład klinicznych, jak w przypadku urządzenia Life Expert Profi. Tutaj producent przez wiele lat działał na, na rynku byłego Związku Radzieckiego, również w czasach Związku Radzieckiego, i tam porobili mnóstwo badań klinicznych, porównywali to z wynikami energetycznymi. Nasza tutaj historia najbardziej znana jest jednak pod względem i, i Wola, który bardzo dużo wniósł w badania biorezonansu, ale jest to też metoda bardzo pracochłonna. Jeżeli chcemy dużo rzeczy pomierzyć, to zajmie nam to dużo czasu i zada dużo bólu, niestety, przy badaniu, bo jeżeli będę uciskał już po raz dwudziesty, pięćdziesiąty, setny w ten punkt pomiarowy z siłą około osiemset gram, to bardzo dużo klientów skarży się na to, że ich boli to miejsce. Tu na przykład to, co zrobiła firma Business Process Technologies w urządzeniu Life Expert Profi, to zmodyfikowała sondę pomiarową. Zrobiła większą główkę, dodała jeszcze energetyczną osłonę, aby, aby terapeuta nie ściągał na siebie testowanych reakcji z badanego rezonansu. W ten sposób możemy przykładać nie z siłą czterysta gram, a między dwieście, dwieście a czterysta, a nie między siłą czterysta a osiemset gram. Także to jest też duża przewaga, chociaż ja się też uczę tutaj wega testu w wykorzystaniu badań i do precyzowania niektórych już tematów, które nie zostały dokładnie zbadane w czasie takiego szybkiego testu. Także gdzie pójdziemy, tam mogą być różne rzeczy. W każdym bądź razie badania biorezonansem są w miarę wygodne, nie sprawiają nam dużego bólu, są szybkie, dają możliwość wglądu w wiele naszych układów, narządów, psychiki, podświadomości. To już zależy od oprogramowania i producenta. I takie badanie na pewno zapamiętamy sobie, bo otrzymamy dużo informacji dla naszego dobrostanu. Dziękuję.